Od kilku miesięcy w nowogrodzieckim ratuszu cyklicznie organizowane są pokazy twórczości utalentowanych mieszkańców gminy.
Urząd Miejski w Nowogrodźcu organizuje cykliczne wystawy, które prezentują twórczość naszych mieszkańców, naszych lokalnych artystów. Chcemy, żeby nasz ratusz był przyjazny dla mieszkańców, przede wszystkim naszych mieszkańców gminy i miasta Nowogrodziec, którzy regularnie przychodzą tutaj, załatwiają sobie swoje sprawy.
A załatwiając swoją urzędową sprawę, przy okazji mogą pooglądać ciekawe prace prezentowane w korytarzu ratusza. Cykliczne wystawy obrazują, jak różne pasje i zdolności mają mieszkańcy, jak wyjątkowe i nietuzinkowe mają wizje i pomysły twórcze.
Aktualnie jest prezentowana wystawa naszej mieszkanki z Gierałtowa, pani Bożeny Mazurkiewicz, która jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu, czyli jest profesjonalistką. Bardzo się cieszymy i serdecznie zachęcamy wszystkich mieszkańców do zaprezentowania swoich talentów, swoich prac twórczych. Pomożemy.
To są prace z cyklu Teksty pisane kolorami. I tutaj y, każdy klocek, każdy kolor y, ma odnośnik w alfabecie. I jest do tego legenda i można sobie odczytać y, teksty napisane kolorami. I tutaj mam całą swoją rodzinę po kolei.
Bożena Mazurkiewicz ma na swoim koncie wiele wystaw indywidualnych i zbiorowych w kraju, a także za granicą. Teraz jeden z jej wyjątkowych cyklów prac można zobaczyć w nowogrodzieckim ratuszu. Urząd zaprasza mieszkańców gminy, którzy chcieliby zaprezentować swoją twórczość.
Zapraszamy serdecznie do Urzędu Miejskiego w Nowogrodźcu, do punktu informacji turystycznej. Możemy zorganizować wystawę, napisać piękny materiał do naszej gazety gminnej.
Istnieje możliwość organizacji wystaw indywidualnych i zbiorowych. Organizatorom zależy na promocji artystów, a także na pobudzeniu innych do działania i odkrywania swoich talentów.